Bo jednak jestem troszkę za szybko. Czas wyliczony, jaki został wyliczony, ale... O, chwilę przerwy sobie zrobimy. Nazywam się Marek Łągwa. Jadę teraz z Gdyni. Mój kierunek to jest Zakopane. Jestem organizatorem akcji na rolkach przez Polskę dla małych serc, w którym to ja pokonam 788 km przez wszystkie miasta centralne Polski i kwestując i zbierając pieniądze dla Pomorskiego Hospicjum dla małych dzieci. I dlatego jestem tutaj. Na chwilę obecną mamy przejechane dopiero 60 km. Dzisiejszy etap skończy się w Pelplinie. Mamy jeszcze 20 km, czyli dzisiejszy etap cały ma 80 km. Następnie mamy jeszcze 700 km przed sobą.
Mhm. A skąd pomysł właśnie na tą akcję, na współpracę właśnie z fundacją, która działa na rzecz dzieci hospicyjnych?
Na rolkach od zawsze jeździłem, jest to moja pasja. W tym roku postanowiłem, że przejadę sobie Polskę na rolkach i spełnię swoje marzenie, ale skoro jadę, to może zrobię dzięki temu coś dobrego. I skontaktowałem się z fundacją, z Hospicjum Pomorskim dla Dzieci i powiedziałem, że zrobię to dla nich, przyjadę charytatywnie, zorganizuję kilku sponsorów, którzy po prostu zapłacą za ten przejazd. I tak to się zaczęło. Skontaktowałem się z hospicjum i bardzo mi się ten pomysł podobał. Oczywiście wspomogli mnie w promowaniu tej akcji, znaleźli mi kilku partnerów medialnych i dzięki temu troszkę osób się o tej akcji dowiedziało i jedziemy.
A od jak dawna pan jeździ na rolkach?
28 lat. 28 lat już na rolkach, tak.
28 lat. I to jest pana podstawowy taki sport, który pan uprawia?
Nie,
Czy porusza pan się na co dzień na rolkach, czy rowerem może?
nie. Bardziej kulturystyka. Teraz może troszkę mniej, bo od kilku miesięcy bardzo mocno zająłem się rolkami, gdyż musiałem troszkę moją kondycję wzmocnić. Jeżdżę bardzo dużo na rolkach dziennie, ale ta wyprawa wymagała troszkę większego wysiłku i troszkę innych treningów, które były 3 razy w tygodniu. Musiałem jednak troszkę zwiększyć swoje możliwości. To była sobota, niedziela i poniedziałek, to były takie treningi na fajnych ścieżkach rowerowych w Trójmieście i robiłem dziennie od 80 do 120 km. Pochodzę z Piotrkowa Trybunalskiego, tam mieszkałem przez 34 lata, a obecnie mieszkam w Bolszewie, czyli Trójmiasto. Dalsze Trójmiasto, mniejsze Trójmiasto. Piękna miejscowość mała. To jest akcja charytatywna, kochani, i bardzo chciałbym, żebyście wsparli mnie. Jeżeli chcecie mnie znaleźć, znajdziecie mnie na stronie www.dlamalychserc.pl, znajdziecie mnie na TikToku, na rolkach 2024 i tam są linki, które Was przekierują na zrzutkę. Zapraszam chętnie do współpracy ze mną. Ja jadę przez Polskę, a Wy róbcie resztę. Niech każdy robi swoje, a wszyscy będą szczęśliwi.
Gratulujemy udanego pomysłu i zachęcamy naszych czytelników i internautów do wspierania akcji Fundacji Pomorskie Hospicjum dla Dzieci.
Możecie mnie codziennie oglądać za 10 ósma na TikToku, prowadzę live'y ze startów z każdej miejscowości i zazwyczaj koło godziny 14 robię live'a w momencie, kiedy wjeżdżam do miasta na metę. Są to miasta takie jak Toruń będziemy mieć, Chełm, Włocławek, Łódź, Piotrków Trybunalski, Częstochowa, Katowice, Kraków, Rabka-Zdrój i Częstochowa Wielka Krokiew, to już 25 lipca za 9 dni. Pozdrawiam wszystkich.